Cześć, witajcie, z tej strony Mariusz, Pasieka Makuch. Dzisiaj jestem na pasiece, kończę już właśnie przeglądy, sprawdzam, jak wygląda stan pokarmu w rodzinach oraz wyciągam rameczki w celu ścieśnienia gniazda. Trochę mnie nie było z racji tego, że nie miałem czasu na nagrywanie. Tutaj na pasiece odbywało się wszystko w swoim tempie. Rodziny zostały przeleczone dwukrotnie. W chwili obecnej przygotowujemy się już na końcówce z zakarmianiem do zimowli. Otworzymy sobie ul, zobaczymy, jak tutaj to wygląda. W pozostałych ulach było dość fajnie. A w tej rodzinie zobaczymy, jak ta rodzina sobie radzi z pobieraniem syropu. On jest już dość późno. Ja tutaj wczoraj nalałem całą podkarmiaczkę. No jest tego jeszcze może tutaj z niecały litr. Zaraz sprawdzimy, jak wygląda stan pokarmu w środku na ramkach. Pszczoły już dość dobrze kitują powałkę. Czasem po 2-3 dniach już nie idzie jej otworzyć. No ale uszczelniają się do zimy. Ta rodzina jest dość niespokojna. Ja bardzo lubię zaglądać do tej rodziny. Muszę sobie podkurzacz podpalić, bo wygasł. Ja do tej rodziny bardzo lubię zaglądać. Ona zawsze mnie tak solidnie żądli. Dlatego dzisiaj jestem w takim stroju, jakim jestem. O, już pszczoły są niespokojne. I zaraz sobie otworzymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Moja ulubiona rodzina. Zawsze solidnie mnie żądli. Jak tylko w spodenkach, czy w koszulce, czy tylko w samym kapeluszu. Zaraz seria żądeł w takie miejsce, które jest nieosłonięte. Dobra. Zobaczmy, jak tu to wygląda.
Ramka ciężka, z tej strony pusta, z tej strony mamy pokarm zasklepiony do połowy. Na dolnej części ramki jest pokarm płynny jeszcze, czy jeszcze nie zdążyły go zaszyć. Kolejna rameczka. Słuchajcie, rameczka wygląda tak. Jest cała ramka w pokarmie. Częściowo posklepione, na dole mamy pierzgę. Już jedno z ostatnich zaglądań do tej rodziny. Jeszcze tutaj ewentualnie z początkiem października podam coś, o czym się teraz nie mówi, w postaci pasków. Także kolejna rameczka wygląda tak. Poszyte od góry, druga strona tak samo, poszyte od góry. Po środku jeszcze jest w postaci płynnej, niezasklepionej. Ta rodzina była dość fajną rodziną, dość dużo miodu przyniosła w tym roku, ale jest też rodziną dość agresywną. Zobaczcie, jeszcze matula czerwi, jeszcze jest kula czerwi po środku. Z tej strony już czerw prawie na wygryzieniu, jest jeszcze wianek pokarmu na górze. A z tej strony jeszcze widać, że tego czerwiu jest. Matka jeszcze nie skończyła czerwić, bądź skończyła i to już są po prostu ich ostatnie. O ja, ich tam nie było widać. A ważne, żeby matka już w tym okresie nie czerwiła. O, matula sobie chodzi po plastrze. Tutaj jeszcze kolejna rameczka, widzicie, jest czerw. U góry mamy wianek pokarmu. Tak wygląda druga ramka ze środka gniazda. Tutaj chodzi matka z białym opalitkiem. Nanosiły pierzgi na środku. Później tą ramkę ewentualnie przestawię na koniec, a dam im ramkę z jedzeniem na środek. A po prostu tą damy jako ramkę osłonową. Na kolejnej ramce mamy miód zaslepiony u góry wianuszek, po środku mamy jeszcze czerw, czyli matka niedawno jeszcze czerwiła. Teraz mamy dość zimne noce, także ja myślę, że to już są ostatnie dzieci, które wyjdą w tym roku po tej matce.
No nie widać jajek, nie widać czerwiu otwartego. Wszystko naokoło czerwiu jest pozalewane. Także jest to dobry symptom, dobra oznaka tego, że rodzina już jest w dobrej kondycji, przygotowana do zimowli. Jak mówię, pszczoły były już przeleczone. Teraz tylko jeszcze na takie dobicie tej warozy. Tutaj mamy w połowie zasklepiony pokarm. Na dole mamy jeszcze ramkę z nalanym nakropem z podkarmiaczki. Tutaj też, jak widać, u góry ramka jest nabita już pokarmem. Pod spodem też jest ten pokarm, ale pokarm jest jeszcze nie zasklepiony, także pszczoły na nim jeszcze pracują. Ja tutaj prawdopodobnie wyciągnę jedną ramkę jeszcze. Ostatnio wyciągnąłem jedną, teraz też nie wyciągnę jedną. O, tutaj też mamy rameczkę. Ona była niedawno jeszcze też wsadzona, odbudowana z węzy. Ładny żółty dziewiczy wosk. Tutaj mamy już zalane pokarmem, jest zaszyte, zasklepione na górze. Niżej nic nie noszą. Także nad tą ramką jeszcze się zastanowię, zobaczę w późniejszym czasie, czy tą ramkę ewentualnie będę musiał zabrać. Jeżeli jej nie zasklepią, to tą ramkę wycofam. Jeżeli ją zasklepią, a pszczoły będą ją obsiadały, będzie dość dużo tych pszczół jeszcze tutaj, to ją zostawię. O, kolejna, ostatnia ramka. Ramka jest pusta, także ramkę wyciągam. Mamy 2, 4, 6, 8 ramek, ale ja uważam, że one na 8 ramkach nie pójdą, że to jeszcze jedna ramka będzie wyciągnięta, czyli de facto będę zimował tą rodzinę na 7 ramkach. Ale zobaczymy jeszcze z początkiem października, jak to będzie wyglądało, czy te rodziny będą na tyle silne i na tyle duże, że będzie można je zazimować na tych 7 ramkach. Jeżeli nie, no to będziemy jeszcze zaskracać. Dobra, zamykamy i hopsiu. Przejdziemy jeszcze do kolejnej rodziny, zobaczymy, jak wygląda kolejna rodzina. Otworzymy jeszcze tą rodzinę, zobaczymy, jak ta rodzina wygląda. Była to rodzina słabsza, ona w tym roku miodu nie przyniosła.
Pszczoły dość sprytne, zrobiły sobie drugi wylotek. A jest trochę syropu jeszcze. Syrop 2 do 1, czyli 2 kg cukru na kilogram wody. Zobaczmy, jak wygląda ta rodzina. Ja tutaj nie zaglądałem chyba z dobry miesiąc. Po ostatnim leczeniu zostawiłem pszczoły, nie zaglądając, tylko podawałem syrop od jakiegoś czasu, od jakichś 2 tygodni. Także zobaczymy, jak to tutaj w środku wygląda. Pozaklejały tak, że się otworzyć nie da. A nieszczęśliwe i niezadowolone z tego. Ja też bym był nieszczęśliwy, aby mi w domu grzebali. A jeszcze ramka pusta. Zdrażniły się, muszę im ten wylotek, one z tej strony sobie wygryzły w styrodurze. Ten styrodur był taki średniej chyba jakości, różowy. I one sobie w tym styrodurze zrobiły drugi wylotek. No mamy ramkę, ale ramka, słuchajcie, do wycofania. No ale dzisiaj niezadowolone tutaj, ale niezadowolone. O, już taka pogoda, zbiera się chyba na burzę. O, już jeden z ostatnich uli. Słuchajcie, spójrzmy sobie na kolejną ramkę. Kolejna ramka już lepiej wygląda. Słuchajcie, kolejna ramka wygląda tak. Tutaj mamy troszkę jedzenia. Tutaj tego jedzenia mamy znacznie więcej z tej strony. Więc ramka zostaje. Mamy kolejną rameczkę. Kolejna rameczka też stosunkowo ciężka. Zobaczcie, tutaj mamy na środku jedzenie. Po boku się błyszczy. Tutaj mamy ramkę w ponad połowie zasklepioną. Dół rameczki mamy jeszcze nie zasklepiony, ale jest zalany. Także tutaj pszczółki sobie bardzo fajnie pracują na tym. One miały to cały czas. Ja mówię, ja w tym roku tutaj nic z tego ula nie wyciągałem, ani nawet jednej rameczki nie odwirowałem. Był to dość słaby odkład, który wyszedł z zimy.
I taki został, ja tutaj nic nie grzebałem im. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku mi się odwdzięczą. Tutaj ta rameczka, wianek u góry. Po środku mamy nakrop. Tu z tej strony tak samo mamy u góry, po środku błyszczy się nakrop. Widać jeszcze gdzieś pojedyncze ramki z czerwiem zasklepionym, czyli niedawno z tej ramki wygryzł się młody czerw, młode pszczoły się wygryzły. Zobaczmy, jak wygląda kolejna ramka. Ramka też fajna, ciężka. O, zobaczcie. Tutaj jeszcze mamy czerw zasklepiony, tak samo z tej strony. Jest dużo pokarmu nad czerwiem. Tutaj to, co jest wolne w chwili obecnej, pszczoły wypełniają już syropem. Tak samo z tej strony, czyli każda wolna komórka, która nie jest zajęta przez młodą pszczołę, jest wypełniona syropem. No, rodzina bardzo fajnie się rozwinęła mi tutaj. Nagromadziła sobie zapasów. Kolejna rameczka. 3/4 jest zasklepione. W pozostałej części mamy nalany syrop. Tak samo z tej strony. U góry, jak widać, wszystko jest zasklepione. Pod spodem nalany syrop. Kolejna rameczka to samo. Mamy jeszcze resztki czerwiu zasklepionego. A pszczoły widać, że się wygryzają z tego czerwiu już. Z tych komórek. Z tej strony tak samo. Nie widać już jajeczek, także matka zakończyła czerwienie. Pszczoły powoli to podlewają nakropem. Także to gniazdo za chwilę będzie zalane. Ja w chwili obecnej już zaczynam to intensywnie podkarmiać. Niektórzy koledzy skończyli, a ja jeszcze uważam, że jeszcze jest chwila na to, aby to zrobić. Także do końca września mam nadzieję, że temat będzie zamknięty. Słuchajcie, tutaj tak samo jeszcze jest kula czerwiu, jest dużo pokarmu. Ramki są fajnie ciężkie. Zobaczmy, jak wygląda ostatnia ramka. Ostatnia ramka nie chce wyjść.
U mnie dzisiaj w tym roku pszczoły miały bardzo fajnie. No, z racji tego, że ja lubię zaglądać, a w tym roku nie miałem czasu, to nie zaglądałem zbyt często. I one tutaj miały Eldorado, bo nikt im nie grzebał. Słuchajcie, ostatnia ramka, prawie od góry do dołu, zalana jedzeniem. Tak samo tutaj matulka chodzi. Słuchajcie, tutaj matulka chodzi z białym opalitkiem. 27. Jest to sklenar. O, jestem zadowolony. Mamy 2, 4, 6, 8 ramek. I ja myślę, że one na tych 8 ramkach zostaną. Jeszcze sobie zobaczę, jak to będzie wyglądało później, jak będzie się kula czerwi układało. Ewentualnie jedną ramkę jeszcze wyciągnę, wsadzę sobie do magazynu, ewentualnie podam innym rodzinom, które będą miały tego pokarmu mniej. Dobra, zamykamy, żeby nie stresować bardziej już. Ja myślę, że ta rodzina w chwili obecnej będzie wymagała jeszcze około 10 litrów syropu, nie więcej, tak aby wypełnić te komórki pozostałe do końca i tutaj na tej rodzinie zakarmianie także zakończymy. W pozostałych rodzinach jest dość różnie, które mam. W niektórych rodzinach jest dość mało. Mam kilkanaście takich rodzin, w których w chwili obecnej karmienie zostało zakończone. Są już zabite od górnej do dolnej beleczki. Słuchajcie, żeby nie było tak kolorowo, to trzeba też powiedzieć, co jest źle na pasiece w chwili obecnej. No, dwie rodziny mi się osypały na chwilę obecną. Jedna rodzina się wypszczeliła. Te dwie rodziny osypały się z racji tego, że prawdopodobnie nie miały na tyle pokarmu i osypały się z braku pokarmu. No ale to jest jakby moja nieuwaga i brak w ostatnich jakby dniach, tygodniach czasu na chodzenie i na diagnozowanie tutaj tego w pasiece. Sezon powoli dobiega końca. Pozostało nam ostatnie szlify do wykonania na pasiece. Trzeba dokarmić te rodziny, które wymagają jeszcze dokarmienia. Trzeba jeszcze ewentualnie to doleczyć, tam gdzie wymaga także tego doleczenia. I co mi pozostaje? Pozostaje mi się z Wami tylko i wyłącznie pożegnać. Trzymajcie się, cześć!